Tajemnicze znikniecia w historii. Historia kryje wiele intrygujących zniknięć. W 1587 roku koloniści na wyspie Roanoke znikają bez śladu z osady założonej przez Johna White'a. Samego White'a w tym czasie nie ma w osadzie, wypłynął bowiem po zapasy do Anglii. Kiedy po 3 latach wraca, znalazł jedynie wyryte na drzewie słowo Croatoan. Co stało się z ponad setką osadników? Asymilacja z rdzennymi Amerykanami? Choroby czy coś gorszego? Brak ciał oraz śladów walki wewnątrz osady, która pozostała praktycznie nietknięta, poza wyłamaną bramą, pogłębia zagadkę. Równie tajemniczy jest los załogi statku Mary Celeste. W 1872 roku brygantynę znaleziono opuszczoną około 400 mil od Gibraltaru na Atlantyku z nietkniętym ładunkiem. 10 osób załogi zniknęło. Bunt, piraci czy nadprzyrodzone zjawisko? Brak wyjaśnienia do dziś. Jeśli spodobał Ci się materiał i chcesz, by więcej osób go poznało, pomóż nam w zwiększeniu zasięgu. Zostaw lajka i komentarz. Wielkie dzięki i do usłyszenia.